Tak z moją bestii. I no myślę, że na razie jeszcze nie będziemy nic robiły, tylko poczekamy, aż ktoś dołączy. Ona tam robi sobie, przybliżę, taką. Trochę jej nie widać, więc podejdę wam. Taką. Do drzwi na światło.
Ojej.
A ja robię taką.
Ciekawe, kto dołączy.
Ciekawe, kiedy ktoś dołączy. Właśnie. Tam w czacie na żywo.
To w ogóle pierwszy raz.
No, ja trzeci. Hejka, mała Blondi, hej. Dołącza pierwsza osoba.
Co?
Mała Blondi.
O, pozdrawiamy.
Uwaga. Pozdrawiamy, pozdrawiamy. No myślę, że jak jeszcze ktoś dołączy, to... Myślę, że jak jeszcze ktoś dołączy, to zaczynamy powoli. Się już sobie to będę.
Jak tam, jak ci mija dzień?
Życie. Dzień życia.
Napisz nam na czacie.
Nie umiem pisać.
Boże. Nie do ciebie mówiłam. Do tej dziewczynki, czy tam nie wiem.
Na razie mam tak, tu.
Jakie te żelki, bo wzięłam. Jaki mamy te herbatniki.
Nie wiem, no możecie zadawać pytanka, bo to jest pogadanka w sumie, no to. Ej. Minuta 30.
No.
Już trwa.
Planujemy dzisiaj zrobić godzinnego live'a.
Jak to się nam uda tylko, to tak.
No.
Ale chyba nie będzie to
Pamiętajcie, że możecie zadawać nam pytania.
zapisane. No.
Na przykład jak wam mija dzień lub co robiliście dzisiaj rano. Coś takiego.
Czekaj, pokażę wam ogólnie.
Tutaj zaglądasz mi tutaj?
Miasteczko. Daj to bransoletkę z tym.
A, okej.
Puść sobie.
Gdzie pokażesz tak.
Skąd macie koraliki z Tediego?
Pokaż tutaj, na te ręce.
Mamy coś, mamy taką. Mamy organizer kupiony. I różne zestawy tu są pomieszane. Na przykład kostki, takie okrągłe perełki.
A tu?
A tu literki tu mamy wszystkie.
A tu akurat mamy cały alfabet. W innych kolorach.
I no po prostu w Tedim jest taki sklep, no nie wiem, czy wiesz. I tam takie małe zestawy sobie, takie za 5 złotych sobie kupywałyśmy. Czy ja. Co jest?
<laughs> O, dwie osóbki.
Kto dołączył do nas jeszcze jako osoba?
Nie wiem, nie napisał na czacie, ale pokazuje mi, że dwie osóbki są.
Może zaraz się pokażę.
Może Krychyty Podłoga Nyna dołączy.
Zobaczymy.
Bo ogólnie ja robiłam live'y cały czas z Wendy, w sensie całe dwa live'y XD, ale były. A teraz z inną osóbką.
Której jeszcze nie było na live'ach. Jak ja to mam wsadzić?
Sorka, wywaliła mnie z live, nie szkodzi.
Weź mi.
To.
Nie wiem, jak to wsadzić.
To.
Wsadź mi to.
Misja nawlekanie.
Jak wam w ogóle mija dzień?
Nam nawet dobrze, byłyśmy właśnie w basenie.
No.
Ale wyszłyśmy, bo zimna woda.
No ale później jeszcze idziemy.
No.
<laughs> Myślałam, że
<clears throat> Hej, Krychytynyna. Tak właśnie myślałam, że będziesz na naszym live'ie.
wyłączę. To.
Siemano, Ukrypanda.
To. Ile osób?
Trzy osób. 7 osób.
Wow.
Nie, mój rekord to chyba było 15 na jednym live'ie. Tyle. Co robicie, bo mnie nie było? Bransoletki z koralików i odpowiadamy na wasze pytanka.
No. Możecie zadawać takie pytania, jak wam minął dzień lub nie wiem. Albo jakieś trudne wyzwania nawet możecie zadawać, to będziemy wykonywać.
Możemy nagrać.
No.
Hey, like flower. 7 osóbek dalej.
Możecie dawać pytania i wyzwania spokojnie.
No ma.
No to wykonamy przecież.
Jak to się nagrywa źle.
O Boże, dałam źle serce.
Z jaką coli jesteś? Wy na pewno nie znacie, bo nie nagrywa na YouTube'a. No, Lena się nazywa.
Lena.
Nie nagrywa na YouTube'a, niestety.
Ale na TikToku mam.
Na TikToku nagrywa.
Tylko nagrywam z koleżanką i...
Na TikToku.
Czekaj, to ma Stella. Stella, coś tam dalej. Chyba The Dog? Jakoś tak. Stella chyba The Dog. I tam nagrywam filmy. Oj, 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 a mi to leci.
Kurde.
A który?
Mamy mega słabą jakość obrazu, bo jest przyciemnione, bo mamy zasłonięte zasłony.
O kurde. Ej, to weź zapal światło.
Nie, bo będzie jeszcze gorzej.
Czemu?
Chociaż Lena, jesteś hobby hosiarą, się pyta.
Tak.
Jest.
Jestem, mam konia u siebie w domu i czekam od Natalki koleżanki na...
No, od Kechyty Wendy.
No, na... Na co w ogóle czekam? Na rzeczy takie, na rzeczy do konia.
Masz rzeczy.
XD? Jak widać?
Lepiej. To tak będzie, bo lepiej widać.
No. L, N, E.
Jeszcze sobie tu oddalę, żeby było lepiej widać. Tam leży gdzieś
A kto pytał?
marchewka. Ty podłoga Nyna.
Kto?
Ktynyna. Chodź tu sobie.
Aha, ja słyszałam Lena znowu.
Nie. Zaśpiewacie na koniku fiku miku.
Jak to leciało?
<laughs> Na koniku fiku miku, patata i pata.
Miku, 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 na.
Nie znam całej piosenki, no ale...
Ja też nie, niestety. Ale możemy puścić.
Nie, bo YouTube ban i w ogóle.
Ale nie, ja na swoim telefonie mogę puścić.
Bo wtedy wyjdę źle. 6 osóbek.
Aha.
Przed chwilą były 3, no mega. Zobaczę sobie, czy ta bransoletka jest git.
Macie jeszcze jakieś pytania do nas?
Za duża.
O Jezu.
Ty, za duża. Ja zamówiłam Hobby Horse rok temu i jeszcze nie przyszedł, a kosztował 440 zł.
<laughs> Uuu, to słabo.
Ojejku.
A na czym zamawiałaś?
Na czym zamawiałaś?
No.
Na czym zamawiałaś? Żelek. Na Allegro, ojejku, słabo.
Napisać na czym właśnie? Oj, to słabo, bo na Allegro strasznie, strasznie przychodzi.
No to ale gorzej na OLX jakbyś zamówiła, to by na pewno, jakbyś zapłaciła od razu, to by ci nie wysłali nawet.
Mm.
Tak jest często. Chciałam sobie kupić takiego ładnego, ale za 90 zł?
A nie umiesz szyć? Tak się zapytam.
Co?
No, hobby horse'ów.
Zaśpiewajcie, my jesteśmy hobby horsiary hopsasa, hopsasa.
A na kijach nasze klaczy, hopsa i haha.
My jesteśmy hobby horsiary hopsasa, a na kijaszą kartę hopsa i haha.
Hopsa, hopsa, a na kijach nasze klaczy, hopsa i haha.
<laughs> Mamy bekę z siebie, co my robimy? Kurde. Nie.
Może macie jakieś wyzwania dla nas?
Nie, bo to są wyzwania właśnie.
Aha, no dobra.
<laughs> Zaśpiewajcie. Tu pokażę wam jedną taką bransoletkę, którą sobie zrobiłam.
Oh my god, tam się pomyliłam.
Tu jest, kurde, jakość. Mój telefon jest dziwny.
Później jeszcze, jak zdążymy, to pójdziemy na basen.
Ja na OLX będę kupować chychy za 400 zł, nie straszcie mnie, okej.
Ej, pomożesz mi? Możesz?
Spoczko.
Pomożesz?
Zjedz ananasa w całości.
Nie mamy ananasa.
Nie mamy ananasa. A wiesz, że Wendy wygra konkurs u Krychyty Draco? Wiem i mega zazdro, ale w sumie nie zazdro, bo mi się ten chychy za bardzo nie podobał.
<clears throat> Pomożesz?
Umiem szyć, ale już próbowałam 3 razy i mi nie wyszedł, albo jakąś miał dziury. No ja też tak mam, mi tylko jeden trochę wyszedł.
Uuu, to szkoda.
A tak to ja wolę, chciałabym kupić.
Natalka, pomożesz?
Co? Zawiązać? Nie umiem. A, na tym, na to. Chodź tutaj.
Kurde, no bo <laughs> muszę tu podejść, ale daj tak, żeby widzieli, co ja robię. Tylko znajdę tę dziurkę.
O dobra. Patrzę, że coś dobra.
No mega dobra, dobra. Mówiłaś, że nie lubisz tej słomki.
Ale lubię tylko te, nie lubię tych.
A, dobra.
Bo to niedobre.
Ja dzisiaj na konie jadę super. Fajnie. Like flower. Co dziś, co robicie? Bransoletki robimy i odpowiadamy na wasze pytanka.
Gotowy?
Ała.
<laughs> Ale mnie bardzo widać?
O kurde.
Widać mnie bardzo?
I zgadnij, jak ma na imię koń, na którym jeżdżę. Kurczę, nie, no nie mam pojęcia, bo dużo fajnych imion jest. Nie, mój ulubiony koń ze stajni Wendy Sorajka.
Robert. A nie.
Ale nie w temacie. No nie mam pojęcia. Hobby Horse? Co Hobby Horse? Nie wiem.
Chyba cię hobby horsery.
Nie, bo napisał inaczej.
No.
Czy ona? Nie wiem. Łap! Łap!
Czekaj. <laughs> Ja nie wszystkich.
<laughs> Ej, tutaj jednak.
Głupia jesteś. No czekaj. No bo dałaś mi bez papierka.
Rose. Ej, piękne imię. Mój pierwszy tak się nazywał.
O.
Ale nie będę wam pokazywała, jak on wyglądał, jest brzydki mega.
Gdzie on jest?
Nieistotne. Jak zaczęłam szyć, jak miałam 7 lat, zrobiłam jakąś babkę i chciała też szyć hobby horse i zrobiłam jakiegoś, który miał jedno ucho i ma wszędzie dziury XD. Jesteście hobby horse'ami, tak?
Ej.
Jesteśmy.
Mam pytania.
No.
Czy mnie bardzo widać?
Nie.
Dobrze. Czemu nie robię bazarki?
Bo jem.
O.
Herbatniczka jem. 6 osóbek. Widać masz Lenę. Nie widać już. Słabo cię widać.
Nie?
Nie wiem. Mnie nie widać, bo ja jestem tu za kamerą.
Bo na pytania odpowiadam. Znaczy, no, czytam pytania.
Nie siedzę za kamerą, bo ja muszę patrzeć, jak to się nagrywa po prostu. A Lena sam siedzi. Przed kadrem. Macha wam?
Mam macham was. Ja robię koraliki.
Tak, w tej czerwonej. Właśnie nie pokazujemy twarzy.
No może jeżeli będzie 20 osób, no to pokażemy.
No jest, ale wiesz, że kłamy.
Znaczy ja nie kłamę.
Zróbcie ASMR.
Ja mówię.
Robimy ASMR. A oki.
Czym? O!
Nie wiem, czy to słychać?
<laughs>
<laughs> Nie umiemy robić ASMR.
Ale rzuciłaś tą paletkę.
<laughs> ASMR. Będę miała wszędzie nakruszone, ale git. Ale znalazłam w jakimś sklepie podobny do smyka i mega był do Hobby Horse za 73 zł. O, tanio, fajne.
Wow. No.
Ja bym chciała jakiegoś znanej hodowli.
No, to najlepsze.
Jesteście siostrami? Nie.
Nie.
Ała.
<laughs> Nie, bo ja byłam u Natalii na nocce.
Bestii. Wiesz, kto to Kamioleczka 7 kocham? Tak i nienawidzę jej. Sama jej pisałam. Jaka jest pomiędzy wami różnica wieku? Jesteśmy tego samego wieku.
No.
Ona jest o chyba 3 miesiące młodsza?
A nie, o 2 albo 3, jakoś tak. 2 albo 3 jestem młodsza.
Według mnie co? Dawaj coś.
Bo ja w sierpniu, ona w grudniu.
Chodzicie razem do klasy? Niestety nie.
Nie.
Chodzimy do innych szkół. Nie widzimy się w ogóle często.
Więc przychodzę do niej na basen. Zawsze praktycznie.
A chciałybyśmy chodzić razem do klasy.
No, ale ja się dostałam do innej, bo miałam iść do tutaj zielonek, ale...
Nie.
O nie, zepsułam sobie Natalkę.
A daleko od siebie mieszkacie? Niedaleko.
Nie.
Blisko, tylko nie na nogach chodzimy. Ja jeżdżę często do niej autem, ona autobusem do mnie, albo na rowerze do niej jadę. Często.
Niebieski, biały. Różowy, niebieski, biały. Różowy, różowy,
Znacie Jelly Frucika? Znasz Jelly Frucika?
No, znam.
O co to jest?
Z TikToka chyba. Chyba z TikToka.
Nie kojarzę.
Ja...
Pokażesz chychy, którego szyjesz. Będzie ciężko, bo go zgubiłam tak jakby, więc musicie poczekać, bo muszę go znaleźć.
Nie drzyj się tak, bo nas zbanują. Masz go w ręce właśnie.
Mam dwa. To jest taki jeden, taki karusek fajny. Jejku, Jelly Frucik jest okropny, ja nie wiem. Taką odmiankę mam. I pokażę wam za chwilkę drugiego, jak go znajdę. Co wątpię, bo nie wiem, gdzie go dałam. Wow. Mam, ale podpowiedź jest taka, że no jakby on jest takiej maści, ten drugi. Taki ciemny gniadosz.
Ale śliczne. No mi się tak za bardzo nie podoba, bo pomijając fakt, że jest krzywy, to ma dużą dziurę, bo jest nierówno wycięty. Ale wypcham go i zobaczę, jak będzie wyglądał. Skąd tkanina? Z tej... Ze starszydeł. Materiał mam od Kitty Wendy, bo zawsze kiedy do niej przychodzę, to daje mi. To jest minka 220 gram. Widziałaś, jakie robię haltery? Niestety nie, bo ostatnio nie miałam czasu w ogóle nikogo oglądać, ale chętnie sobie zobaczę. Nie teraz, no ale jak skończymy live'a. Na razie live'ik trwa na tylko 16 minut.
Ej, czemu nie robisz bransoletek?
Nie wiem, bo szukam konia.
A, dobra.
Żeby pokazać.
Ja prawie skończyłam ogólnie.
No to za chwilę pójdziesz tutaj do mojej mamy zawiązać.
Ja muszę dorobić sobie jeszcze, bo wygląda to ładnie.
A no faktycznie. Dobra, niestety wam nie znajdę tego konia. Chcecie ankietkę jakąś? Nie wiem. Ale no, napiszę.
Co to było?
Nie wiem.
A jak będzie napisane, że co robimy?
Czy mam robić bransoletki po prostu? Czy mam z wami tylko gadać?
Ej, powiem ci, skończyłam to, co zrobiłam.
Ja myślę, że to by było git na mnie, ale boję się, że mi się znowu rozwali.
I popatrz, ej.
Hej, ja DFD Play Games. Nie znam cię XD, ale walić.
Patrz.
Jedna osóbka.
Dobra.
Słabo.
Patrz.
Ładna. Pokaż, poczekaj.
Nie mam do kamery.
Taką zrobiłam. Te czarne to są kostki.
Tak.
Jak coś.
Tylko kurde, nie wiem czy...
Bo jakie są głosiki? Mam robić bransoletki, spoko. No wiem, bo jestem nowy. Super. Super, super.
Ej, jestem ciekawa, czy to na mnie pasuje.
I ktoś ciągle pisze do mnie, że nie chce kupić hyhy u Amber, a ja nie wiedziałam, jakiego sprzedaję.
Ty, chyba pasuje.
Nie wiem. Trzy głosiki. Mam robić bransoletki, dzięki. Spoko, nie będzie mi się nudzić.
Dobra. Potem też jeszcze mamy w planach malować coś.
Jeszcze sobie zrobię. WRL za chwilę przyjdę, okej.
Mamy jeszcze w planach potem coś malować, prawda?
To czekam. Sobie nawlekę jeszcze dwa koraliki. Jeszcze takie dwie perły. Złote. Takie. Kurde, no. Czekajcie.
Natalka, nie, popatrz.
No. To jest malutkie. Tego nie widać w moich palcach.
Aha.
Bo ta osoba, która pisze do mnie, to Kolk Hity Shelby. O.
Co to jest? A Jezus.
Ja bym ogólnie chciała mieć chichy autorstwa Shelby. Nie wiem, ale starsze prace, bo te nowe mi się za bardzo nie podobają.
Podasz żelki? Podasz żelki?
Zjadłam. Nie ma już.
Aha, a ty otworzysz?
Co otwórz, ja nawlekam.
Kurde. Nie umiem, co? Ponoć jeszcze mamy na następny dzień, ale jeszcze nie wiemy.
O kurde. Ja może kupię chichy od Shelby. Ja bym chciała, ale nie ma żadnego na OLX-ie, a ja tylko przez OLX-a.
Ty? Ej, ale są buźki.
Chyba że od jakiegoś prywatnego sprzedawcy.
Na tych są buźki.
Chociaż nie wiem. Są buźki? Są buźki?
No.
Nie, nie chcę, mam miałem wcześniej. Kurde. Ła.
I prosto w kamerę rzuć. Oberwaliście przeze mnie.
<laughs>
Są miękkie.
Ja prawdopodobnie będę sprzedawała te bransoletki z Wendy, ale nie wiem. Ona też robi.
Zrobię. Mogę zrobić.
5 zł za bransoletkę to git, cena. Nie drogo, nie tanio. Chyba mam git tą bransoletkę, teraz jakąś... Pomożesz mi ją związać?
No wiem.
Ale poczekaj, wiem. Dam na chwilę wam na tło moją piękną zieloną szufladę i sój. Na chwilę nie będę wam odpowiadała na pytanka, bo nie
Ja mogę.
Ale nie, nie wchodź w kadr. Poczekaj, bo ja znam taką dziewczynę, która zna Shelby i mówi, że kryty Shelby odda swoje chychy Anecie. Ona nie odda chychy Anocie, tylko już je chyba oddała, z tego co wiem. Dwa ZW i DS zawiązać bransoletkę.
I 86% na tak.
Lena Gadżetem.
Dobra. Może też dawać jakieś wyzwania dla nas. O, to super. U, trzech. Mamy trójkę. Coś nam pospadało. Zatańczymy tylko jak Natalia przyjdzie. Dobra? Od ilu lat nagrywam na ety? Znaczy ja nie nagrywam, ja jestem teraz, bo koleżanka poszła, Natalia poszła do mamy na chwilę. Dobra, to my jak ona przyjdzie, to zatańczymy makarenę.
Czy ja znam twój kanał? Kojarzę. Natalia mi o nim dużo mówiła. No to kojarzę. Znam. Parę odcinków, parę tam filmów, shortsów oglądałam. Więc znam. Możecie też zaprosić na naszego live'a swoich przyjaciół. Chcą, żebyśmy zatańczyli makarenę.
Nie ma szans.
Powiedziałam, zgodziłam się już.
Serio?
Mhm.
Lena, znasz mój kanał, nie?
Ja już powiedziałam.
Czekaj.
O, a co mi?
Poczekajcie.
A Jezu,
Od ilu lat nagrywasz na IT? I teraz ja odpowiadam.
Dlaczego?
Nati, no. Co Nati mówi o moim kanale? Masz fajny kanał, tylko rzadko go po prostu oglądam, bo nie mam czasu.
Ale ja to ja muszę powiedzieć na tym.
Nie, nie obchodzi mnie to.
Bo ja do niej mówiłam.
Hej, Funky Gen Z, Zosia i Zosia.
Hej. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Ten. I od ilu lat nagrywam na YouTube'a? Od ponad roku. Za niedługo będą 2 lata. W sensie kanał mam. Kanał mam. Ale nie możemy pokazać siebie.
Same nogi.
Co robicie? Bransoletki. Dobra, ja tańczę.
Halo, się
No nagram ciebie, a potem ty mnie.
Dobra, czekaj. Aha, czekaj, jak się tańczyła makaron? <laughs> Jak się tańczyła? A, dobra. Czekaj.
Hej. Okej, Katulem. Pokaż jedną bransoletkę, okej.
Teraz jeszcze
Właśnie zrobiłam sobie taką.
Jeszcze będzie teraz Natalka tańczyła makarenę, tak jak prosiła.
Taką sobie zrobiłam. Pokaż figurki czterech. Dosyć dużo ich mam.
Poczekaj, chodź. Trzeba makarenę.
Hej, ja oglądam live i go lajkowałam. Moja bestii. Dzięki. Dzięki, Emi. Super. Tu mamy taką, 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 taką.
New York, Los Angeles.
Takie tutaj ziepki. Na przykład takiego wam pokażę. I teraz ja tańczę.
Dawaj to. Daj.
Ale nie, ła, bo czekaj, ja sama.
Ale nie, nie wezmę.
Nie, ja nagrywam. Dobra. Ja mam 100 figurek, zazdro. W ręce.
Wow.
No i dalej nie pamiętam.
<laughs> Masz.
Ja tego dawno nie tańczyłam, sorry za cringe.
Ja też.
Jesteś moją idolką, o, dziękuję. Chyba że to do Nyny było. Ja dziś obchodzę 2 lata nagrywania na IT. No to fajnie, mega, super. Koniec ankietki. 5 osóbek.
O, było 7 przecież. To na mnie.
No.
O, cześć.
Cześć. 5 osób. Robimy.
Pozdrawiamy.
Za chwilę live się kończy. Ale będzie part 2, bo idziemy na obiad.
O.
Znasz mnie z YouTubie? Nie, nie znam cię, bo...
Kto powiedział?
Nie wiem, Katarzyna Wąż. Nie znam.
Kojarzę. Tą osobę, no. Obejrzałam wątpię. Jaką ty miałaś minę?
Obcinamy.
Chcecie jakieś zadania, żebyśmy zrobili dla was?
Ale bez tańczenia i... Albo w sumie może być z tańczeniem, ale bez pokazywania twarzy. Tak wygląda moja bransoletka.
O Boże, czy możemy wyjść na pole?
Ocencie od 1 do 10.
Natalia, idziemy na pole?
A co jutro będziecie robić? Jeszcze nie wiem.
Jeszcze nie wiemy, czy w ogóle będziemy nocować.
Jeszcze nie wiemy, ale prawdopodobnie ten. No, też będzie live, bo ja staram się teraz codziennie nagrywać live.
Znaczy, no, jeżeli damy radę, to ja będę też u Natalki nocować.
10 na 10, dziękuję. My horse. No. To będzie jutro, ale jakby za niedługo kończymy live'a.
Będziemy mogli razem na. Ale będzie part 2, ale później.
Ale będzie za part 2 później. Będzie part 2 później.
No, bo musimy też jedną rzecz załatwić.
Ja z Julii Żugaj filmu występowałam. A co jest w tej misce?
Tak?
Takie chrupki. Wiem, że sorry za kader, ale w ogóle pozdrowisz idolko, please.
Takie słodkie.
Pozdrawiam my horse. Pozdrawiam. Nie kocham, jak ktoś do mnie mówi idolko. Nie wiem czemu.
Danka, pozdrawisz?
No.
<laughs> O Boże.
<laughs> Ale pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich XD.
Dla
Pozdrawiam Chyty Podłoganyna.
Ile osób jest?
Pozdrawiam.
O, my horse.
My horse. Dzięki. Nie ma za co, spoko. Spoczko. Ja kocham pozdrawiać. Dam suba. Dziękuję. Ja chciałam kiedyś zrobić live'a tylko dla subskrybentów, ale nie umiem XD. Zresztą wątpię, że ktokolwiek byłby na nim. No kilka osób.
Znaczy, no parę osób.
Pozdrowisz moją koleżankę Madzię. Pozdrawiam Madzię. Dobra, nie mogę.
Pozdrawisz moją koleżankę Natalię? Pozdrawiam siebie sama.
Dałam suba. Dziękuję. Dałam like. Dziękuję. Bardzo dziękuję. O, i nie pokazałam wam jeszcze jednej tej figurki szlechów. Co robimy? Ja robię bransoletkę.
Bransoletkę.
W sensie, nie wiem.
Z koralików robimy.
Teraz na razie nie robię. Tylko wam nagrywam.
Znaczy robiłyśmy przez chwilę. Że musimy tak.
To jest taki ziełbek. Czekaj, pokażę wam ziełbka.
Jest.
Taki żółb.
Ile ten jest osób, ile trwa live?
Nie wiem ile lajków.
Boże, 27.
Duże masz łóżko? Pytanie, małe mam łóżko. <laughs> Mogę pokazać, jak chcesz. A pokażę.
Ogólnie ty Wendy mnie nienawidzi, ale nieważne.
Jakie potrzebujesz biurko, nie?
Pokażesz swoją twarz? Nie pokażę, niestety. Nie pokazuję twarzy. Mega ładny, dziękuję.
Ile masz procent?
Mało. Się dużo.
Zaraz przyjdę, okej?
Nie, dużo mam, spoko. Tylko zamknij drzwi.
Zaraz przyjdę.
Masz jakieś zwierzę? Mam. Jakie zwierzątko domowe lubisz? Bardzo lubię chomiki i w sumie mam chomika. Mam chomika, mam chomika. Czekajcie, muszę zamknąć drzwi. O, i lubię. A pokażesz chomika? Masz hobby horse. Dobra, odpowiadam na
Idziemy jeść obiad.
Dobra, odpowiem na te dwa pytanka. I tak.
Kończymy live'a.
A pokażę chomika na drugiej części live'a, która będzie za jakieś 10-15 minut.
No.
A i czy mam hobby horse? Mam kilka. Więc no, teraz skończymy tego live'a i będzie za 10 albo 15 minut. Bajo!
20. Pa!
Bajos! Czekajcie, pożegnamy się. Bajo.
Kończyłaś?